No i witajcie, moi drodzy, w kolejnej części, w kolejnym odcinku, a części tego tygodnia. Już prawie jestem na miejscu, na Fosfanie. Jeszcze troszeczkę, jeszcze troszeczkę i już będę na miejscu. O Jezu, jak ta droga jest tu rozdupcona. Ojej. Tragedia! No i dobra, tu musimy przejechać. A wy co? Fosfan SA. Ciekaw. Ojej, ojej, jest tu trochę samochodów. Ojej. Tu zakaz, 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 zakaz. <clears throat> Dobra, jedziemy na wagę. Tak tu się pozmieniało. Teraz waga jest tu. Dobra. No to pakujemy się na wagę. <clears throat> Dobra. Idę się zameldować. No i moi drodzy, czekam jak ta dupa teraz na wadze. No bo przecież jakaś menda nie wprowadziła awizacji. Kurwa, sprzedaje ładunek, dostaje dane kierowcy. To ja nie rozumiem, czemu kurwa nie można wprowadzić od razu awizacji. Nie no. Tragedia. Dobra. Jak coś się zmieni, to się odezwę.
A few moments later.
No i moi drodzy, jestem już na miejscu. Udało się wjechać.
Pojawiła się awizacja, można czekać na załadunek. Jest trochę samochodów, jak zwykle. Burdel na całego. No i czekamy cierpliwie. Chyba będę chyba trochę sobie szykuję pod obiad, żeby można było sobie później tylko szamę szybko zrobić i tak to wygląda. Dobra. Jak będę ładował, się odezwę. No i dobra, moi drodzy, wyjeżdżam z grajdołka zwanego Fosfan. To nie jest taki fan. 12:50. Prosto z produkcji towar ładowany. Więc trochę się zeszło z załadunkiem. No ale okej, wyjeżdżam. Teraz na bramę. I wypadł z baru, bo nie ma browaru. I ten piękny most, kurde, 3,5. 3,5 czy jakoś takoś, łukowy tam jest. Ciekawie się przez niego wyjeżdża. Już patrzymy. Proszę. Otwieramy tył?
E, O, P, L, M, 90.
Dobra, dzięki. Jak nie otwieramy, to nie otwieramy. To spierdzielamy. Dobra, jedziemy.
Zobaczcie, taki fajny mostek, tak tu się fajnie nim przejeżdża. Środkiem ino przechodzi. Grunt, że się wyjeżdża. I pędzimy, pędzimy, jeszcze przez Szczecin się to przebije i mogę jechać dalej. I jak widzicie, kurde bela, dzień bez korka to dzień stracony. Co tu się odpiździło, to nie mam bladozielonego pojęcia, no. Kurna, stoję już jakiś czas i tak to rusza się, nie rusza się, nie wiem, co tu się w ogóle oddupcyło. Kurde, jeszcze 1,5 kilometra mam do zjazdu. I cholera raczy wiedzieć, co tu jest. No i tu już prawie do tego zdarzenia się zbliżamy. Dwie ciężarówki podobno się zbekły troszeczkę. Jeden na drugiego coś dojechał. Kurde, delikatnie się ruszyły to. Mój Boże. Ani oleju się nie wylało, ani nic. Kurna, by zjechały na bok, to stoją jak te cielegi. Ale dobra, już za nami i pędzimy dalej. Dzień dobry, dzień dobry. W czwartek o poranku o godzinie 6:05. Ja już wyjechałem z pauzy <clears throat> 9-godzinnej. Robiłem pauzę przed Kępnem na 11 i pędzę dalej. Jeszcze 90 do pierwszego miejsca rozładunku. <clears throat> Później tam chwilkę podjazd pod drugie miejsce, dowoźnik.
I na Wosanę jadę się załadować do Turowa. Nie do Andrychowa, tylko do Turowa. Tam w miarę jeszcze. Nie wkurzyli mnie tak często jak w Andrychowie. W Andrychowie to za każdym razem jak byłem. <clears throat> Ale okej. Do czego się muszę przyznać, <clears throat> że tak się sam się wkopałem, że to aż poezja i poemat razem wzięte. No. Odnośnie tej Wosany. Spierdzielił mi jeden dzień. Ja myślałem, że dzisiaj, kurde, jest wtorek. <clears throat> Nie, przepraszam, środa, nie czwartek rano. A że wczoraj był wtorek. <clears throat> I kurde, wziąłem sobie robotę na rozładunek na piątek w Pruszczu Gdańskim. W ciul od domu. No nie podoba mi się to cholernie. Znowu powrót wieczorami. Ale no sam się w to wkopałem, że tak powiem. Bo się spedytor pytał, czy bym chciał. Mówię, dlaczego nie? Kurde. Dzisiaj tak mnie, jak wstałem, tak mnie olśniło. Mówię, kurde, spojrzałem na zegarek, mówię, ja pierdzielę, dzisiaj czwartek. No i trochę się zmarszczyłem tą informacją. Co zrobić? No ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Dobra. Pożyjemy, zobaczymy. Może nie będzie tak źle. A, kurwa, nie będzie. Jak zwykle. Dobra. No to widzimy się później. Mordeczki, ja już pierwsze miejsce zdjąłem, ale z drugim będzie problem. Bo gościa nie ma. Bo gościa nie ma.
Gość jest w Katowicach i będę musiał na niego czekać, aż przyjedzie. No. Tak, kurde, informują o dostawach. I mordeczki pościągałem rolników. Chłopak przyjechał specjalnie z Katowic, żeby zdjąć sobie nawóz. No i jadę na załadunek na tą Wosanę do Turowa i zobaczymy. Jest kupa niewiadomych, co z tego dalej wyniknie. No i jak widzicie, już jestem pod rampą, już mi ładują. Trochę poczekałem tutaj. Jak przyjechałem, to jedno auto się ładowało, drugie czekało w kolejce i ja byłem trzeci. No ale z półtorej godzinki tu odbębnię razem ze wszystkim. No ale grunt, że już ładują. Wyjedziemy i pędzimy. No nie ma. Jest 440 km, więc może dobrze, jeśli by dobrze szło, to podjedziemy tam. No okej, dobra, to do później. I już załadowane. Wyjeżdżam właśnie z Częstochowy. Nawet Częstochowa te zwężki przeszły. Nie było zbytniego wielkiego ruchu. I tutaj patrząc na Google Maps, na jedynce też nie ma jakichś nie wiadomo opóźnień tu na Gierkówce. Chociaż jeszcze nie chwal dnia przed zachodem słońca, jak to mówią, tak? Zobaczymy, no wybrałem tędy, żeby jechać tutaj. Najwyżej jak coś będę nasłuchiwał, jak coś się będzie po prostu <clears throat> pokazywać, to nie tak, no to po prostu zjadę sobie na starą trasę w Radomsku. Co to, Volvo rozdupcone? Ta, Volvo jedzie rozdupcone. Ciągną, o kurde, cała prawa strona skasowana. <clears throat> Ja pierdzielę, to dobrze skasowane.
O kurde. Tragedia. Moi drodzy, zobaczcie. Ja już jestem na Lidlu w Pruszczu. Na 9:40 przyjechałem do Lidla. Ale zrobili tu parking. Zobaczcie. O. Zrobiony jest tu parking już. Ale dalej remonty tam trwają. No i dobra. Rano się zarejestruję i będę czekał na rozładunek. Tak to będę miał pełny czas. Nie będę się tu wnerwiał, jakby mnie nie chcieli wziąć. Dobra, to teraz tak. Kolacyjka, montowanie i lulanie. Widzimy się jutro. W piątek, piąteczek, piątunio. Halo, halo, dzień dobry, w piątek, piąteczek, piątunio. 6:10, ja jestem na magazynie. Awizacja na 11. <laughs> No widzicie. Na 11 awizację mam niby według dokumentów, ale zarejestrowałem się o 5. I chwilę po 6 zadzwonił pager, że mam wjeżdżać. Jedziemy się rozładować <clears throat> na rampę. I już zdjęte. I pędzimy do wyjazdu. A dalej to nie mam bladozielonego pojęcia, bo <clears throat> nic mi nie dali. Teraz muszę tak z godzinę poczekać, bo przecież jest dopiero po 7. Halo, halo, halo! I długo nie czekałem na robotę, bo już się pojawiła niezawodna pani Paciaciak. Dała robotę. Ciekawe, jakiej jakości ta robota będzie.
Ciekawe jakiej jakości. <clears throat> Daleko nie jest dojazdu, bo 16 km w Zajączkowie Tczewskim. Będę ładował na poniedziałek do Lidla na Tarnów. Lisia Góra do Lidla. <clears throat> Czyli na Tarnów tam. Daleko. Znowu kurna będzie wcześnie trzeba wstawać. Ja pierdziu. Ale grunt, że robota jest. Dobra, jadę, widzimy się później. Zobaczcie, jaką drogą prowadzi, kurde, objazd do firmy. Bo na samym winklu, kurwa, sobie drogowcy zamknęli wjazd na drogę na odcinku 20 metrów, w którym jest brama wjazdowa. To trzeba było napieprzać 10 km naokoło, żeby teraz jechać sobie o taką polną drogą. I objazd oznaczony. No nie no, jechać się jedzie. No nie mówię, że nie, ale... Git malina, normalnie. Halo moi drodzy, poładowane. <clears throat> Dostałem dokumenty, wyjechałem. Już jestem na bramkach w Lubiczu, na Toruniu. Taki oto koreczek z kilometr. Taki dobry kilometr. Do bramek jest koreczek. Załadowane mam trochę kaszy burger. Tak, co ja mam tu załadowane? Tak, kaszę burger, jakąś fasolę i jeszcze chyba ryż. Tak, ryż. Jest załadowane na poniedziałek do Lidla, tam na Tarnów, <clears throat> więc będziemy lecieć. A tu korzystając z okazji i z okoliczności, bo wracam do domu, to nic nie pozostaje mi innego, jak pożegnać się z wami w tym odcinku, w tym tygodniu. Zaprosić do oglądania kolejnych odcinków, a kto nowy, niech sobie tam poprzednie też zobaczy, jeśli jest ciekaw poprzednich tam różnych sytuacji. Więc życzę wam miłego weekendu i zapraszam na kolejne odcinki. Trzymajcie się, cześć, do zobaczenia w kolejnym odcinku.